Cześć! Dziś prowokacyjny tytuł Dlaczego nie lubię coachingu? Zanim sypnie się fala hejtu na mnie, to od razu na wstępie Cię uspokajam, że choć tytuł prowokacyjny, to nie do końca tak jest. Jak wiesz, sama jestem coachem i to akredytowanym coachem i naprawdę doceniam tą formę wsparcia, choć uważam, że ona jest nie do końca skuteczna dla wszystkich. Sama używam tylko kompetencji coachingowych w swojej pracy, jak już mówiłam w poprzednich nagraniach. Wynika to z tego, że moi klienci, którym pomagam stawiać ich biznes, nie mają tej świadomości biznesowej i wsparcie mentorskie, konsultacja czy doradztwo jest po prostu szybszą formą pomagania skutecznie moim klientom. Co nie oznacza, że nie zdarzają mi się sesje coachingowe. Od razu mówię, że się zdarzają, a nawet bardzo je lubię. Zatem skąd ten tytuł i dlaczego pozwoliłam sobie na taką prowokację? Pracuję z coachami, pracuję z trenerami, czasami moi klienci w ogóle nic z coachingiem nie mają wspólnego, ale chcą zarabiać na uczeniu innych, no siłą rzeczy chcą się nauczyć biznesu, który jest jakąś formą edukacji swoich klientów, chcą zarabiać na swojej wiedzy i doświadczeniu. Ale prawdą jest, że największą moją grupą docelową są coachowie i są trenerzy. No i co z tego wynika? Muszę Ci zdradzić pewną tajemnicę, że podczas ostatniego roku myślę, że liczba konsultacji, które odbyłam, to jest między sto pięćdziesiąt a dwieście, doliczając do tego sesje indywidualne, te płatne i właściwe procesy z moimi klientami, to na pewno jest to liczba przekraczająca dwieście godzin. I teraz co się dzieje? Otóż ym, dwa tematy powtarzają się ciągle właściwie i stąd to nagranie i stąd pozwoliłam sobie na tą prowokację. A mianowicie, jeśli do mnie na konsultację zgłasza się coach, który chce zbudować swój biznes, to myślę, że nie skłamię, ale na pewno ponad siedemdziesiąt procent, szczególnie młodych coachów, twierdzi, że ich grupą docelową są kobiety, a ich specjalizacją jest, uwaga, coach od poczucia wartości. Natomiast jeśli moimi klientami są trenerzy, to z reguły ten pomysł na biznes polega na tym, żeby rozbudować swoją działalność szkoleniową i prowadzić szkolenia z kompetencji miękkich, czyli tutaj dominują trenerzy od asertywności i od zarządzania czasem. Przyznam, że kiedy słyszę to po raz kolejny, to wszystko mi opada. Stąd gdzieś pojawiła się we mnie taka um, potrzeba złapania dystansu do tego tematu.
Moją rolą jest pomagać swoim klientom skutecznie, więc moje pierwsze pytanie do trenera, który chce być rozpoznawalną marką osobistą w zakresie kompetencji miękkich i być kolejnym trenerem od asertywności, to co go wyróżnia, czym chce się wybić na rynku. Owszem, mamy dowody na to, przykładem jest tego biznes Oli Budzyńskiej, która jako pani swojego czasu odniosła ogromny sukces na tym polu. Z czego to wynika? Myślę, że w tym nagraniu nie będę o tym mówiła i chyba trzeba byłoby Oli dokładnie zapytać, żeby być wiarygodnym w tym, jak, jaka jest przyczyna, choć przyczyna to niezbyt dobre określenie, ale jakie są fundamenty jej biznesu. Natomiast o co tak naprawdę chodzi, jeśli chodzi o coachów? No to pytanie takie, jeżeli chcesz być coachem od poczucia wartości, czy może jeszcze coachem od tożsamości, bo to też czasem się pojawia, no to czy masz zbudowaną relację z tak dużą grupą klientów, którzy Tobie ufają, no bo grzebanie w tak intymnych, osobistych tematach i wychodzenie na dzień dobry z, tena, z tematem poczucia wartości czy pracą z tożsamością, no chyba rozumiesz, że wymaga od klienta dużego zaufania, którym winien Cię obdarzyć. I przyznam szczerze, że wkurzam się na to, no bo ani grupą docelową nie są kobiety, bo z reguły to klientki się do mnie zgłaszają i one mówią, że ich grupą docelową są kobiety, a ich specjalizacją jest bycie coachem od poczucia wartości i bycie trenerem od zarządzania czasem. Tematy pod tytułem tożsamość, poczucie wartości, przekonania, nawyki, mocne i słabe strony, odkrywanie talentu, no i być może można jeszcze do tego dodać praca nad wewnętrzną energią, czy też nad motywacją, która się pokrywa i w pracy coacha, i w pracy trenera. To są tematy, które jeśli coach wybiera sobie jako specjalizację, to wymagają zbudowania głębokiej relacji ze swoim klientem. A jeżeli rokowania na pozyskanie dobrze płatnych klientów z tak zwanej ulicy i zbudowanie na tej podstawie swojego biznesu raczej spalają na panewce, to siłą rzeczy, jeżeli coachu jest, wybierasz sobie za specjalizację poczucie wartości, tożsamość, talenty, przekonania, wszystkie te obszary, o których mówiłam, to siłą rzeczy Twoją grupą docelową stają się inni coachowie i trenerzy rozwoju osobistego, którzy chcą poznać Twoje narzędzia, Twoje metody i zgłębić wiedzę z tego obszaru, żeby móc pracować ze swoimi klientami.
Nie lubię tematu rozwojowego. Powodem jest to, że zbudowanie zaufania wymaga czasu. Nie zawsze moi klienci ten czas mają. Czasami decydują się na pracę ze mną w momencie, w którym już rzucili etat. No i z reguły też charakteryzuje ich niecierpliwość. Ja też jestem tą osobą. Dlatego, że przy pracy z obszarami samorozwoju, rozwoju osobistego klienta, trudno o efekt, o wymierny efekt i trudno przewidzieć, ile czasu klient potrzebuje, żeby ten efekt osiągnąć. Czy zatem przy budowaniu swojego biznesu eksperckiego, coachingowego, jeżeli chcesz tak go nazwać, jesteś w stanie podjąć to ryzyko i e, zbudować wokół siebie społeczność, o, przekazać im takie wartości, które spowodują, że będą oni mieli do Ciebie głębokie zaufanie i tym samym jesteś w stanie zarobić na tym. Kwoty, które padają podczas rozmów z moimi klientami, to są kwoty z reguły około dziesięć tysięcy. Ja to rozumiem, miesięcznie oczywiście, ponieważ tylko w takich sytuacjach budowanie biznesu ma sens. To sam policz, ilu tych klientów powinieneś mieć, z iloma klientami powinieneś mieć zbudowaną relację i głębokie zaufanie, żeby ten biznes się sklejał i żeby była zachowana płynność. Czyli jeżeli decydujesz się na specjalizację z tak zwanego obszaru rozwoju osobistego, to licz się z ryzykiem, jakie za tym idzie. Inną sprawą jest to, że oczywiście jest możliwe dołożenie do oferty, pomaganie klientom w pracy z wartościami, z przekonaniami i e, z tymi obszarami rozwoju osobistego, o których mówiłam. Ale głębszy sens widzę to w momencie, w którym Twój biznes jest dojrzały i w którym jesteś już rozpoznawalną marką. Albo budujesz model seminaryjny, albo model biznesu online, czyli tego typu obszary są na takim stopniu ogólności, że siłą rzeczy interesują rzesze ludzi, których masz na sali, albo rzesze ludzi, których masz na webinarze. Wtedy ok. Jeśli chodzi o trenerów, no to każdy młody trener, kończąc szkołę trenerów, z reguły zaczyna od prowadzenia szkoleń z kompetencji miękkich. Więc co Ciebie wyróżnia, jeżeli chcesz się specjalizować, być kolejnym ekspertem od zarządzania czasem albo asertywnością? To też jest Twoja decyzja. Ale podobnie jak w modelu i przykładzie coacha, moim zdaniem znajdź swoją specjalizację, bądź ekspertem w jakiejś określonej dziedzinie. Co jest eksperckością, na którą mogę się powołać i podać przykłady moich klientów, którzy osiągają sukcesy, będąc ekspertami w jakiejś dziedzinie.
Więc z reguły trenerzy na przykład specjalizują się w modelach biznesowych. I osoba, która ma taką specjalizację, bez trudu znajduje klientów i bez trudu dość szybko zaczyna zarabiać. Tego typu usługą są zainteresowane firmy szkoleniowe i tego typu usługą są zainteresowane przedsiębiorstwa, więc małe przedsiębiorstwa, mikroprzedsiębiorstwa, więc dość łatwo jest do tej grupy docelowej dotrzeć. Innym przykładem jest klient, który był u mnie na konsultacjach i bardzo szybko, bo w przeciągu miesiąca zaczął osiągać przychody sięgające dwóch, trzech tysięcy złotych, tylko dlatego, że był ekspertem od metody szybkiego czytania. To też jest konkret. Czy jesteś coachem, czy jesteś trenerem, pracując ze mną, ja tego konkretu w Tobie szukam. Jak wiesz, wolę, żebyś budował swój biznes na eksperckości, na Twojej wiedzy i doświadczeniu, którą już masz, którą potrzeba jest tylko odkryć i zaczął ją sprzedawać do grupy docelowej, a najlepiej jakiejś konkretnej branży, bądź też z określonej oferty, określonej specjalizacji sprzedawanej do jednej grupy docelowej, potem do drugiej grupy docelowej, potem do trzeciej grupy docelowej. Moja specjalizacja jest taka. Stawianie biznesu dotyczy zarówno trenerów, jak i coachów, ale jestem też skłonna bez problemu pomóc mikroprzedsiębiorstwu, czy też firmie zatrudniającej dwóch, pięciu pracowników. Zresztą to w moim biznesie się dzieje. Mam taką ofertę, gdzie wchodzę do firmy na tak zwany shadowing i w ten sposób pomagam. Biznes i pomaganie klientom w stawianiu ich biznesu jest jakąś formułą powtarzalną, którą możesz przenosić. To otwiera przed Tobą różne możliwości, a tym samym daje szansę na rozwój Twojego biznesu. Zatem, moim zdaniem, coaching, rozwój osobisty, rozwój duchowy, on jest potrzebny każdemu człowiekowi. Mało tego, świetnie, jeżeli ekspert ma kompetencje w pomaganiu skutecznie swojemu klientowi, wykorzystując te kompetencje, ale moim zdaniem wszystko z umiarem. We wszystkim, zarówno w rozwoju osobistym, jak i w jedzeniu, jak i w ogóle w życiu potrzebna jest równowaga, żeby to wszystko miało sens. Mam nadzieję, że się ze mną zgodzisz. Liczę, że to, co powiedziałam, jest w jakiś sposób dla Ciebie wartościowe i być może sam spróbujesz znaleźć równowagę w swoim życiu i osobistym, i zawodowym, a przede wszystkim złapiesz dystans, bo wydaje mi się, że naprawdę nie warto walczyć o granice, nie warto się spierać o to, co jest czarne, a co jest białe.
Znaczy, mam poczucie, że skuteczne pomaganie swoim klientom, świadome realizowanie swoich celów i celów swojego klienta, które daje wymierne efekty, to jest to, o co tak naprawdę powinno chodzić. Chyba jest to bardziej preferowane niż opakowywanie się w kolejne kompetencje związane z tak zwanym rozwojem osobistym, kolejne narzędzia rozwojowe, duchowe i tak dalej, i unoszenie się metr nad ziemią, niefunkcjonowanie bądź odseparowanie się od tej rzeczywistości, która funkcjonuje. I y, życzę temu, y, tego każdemu, żeby jak najdłużej miał motyle w brzuchu i jak najdłużej doświadczał stanu flow, ale pamiętaj o tym, że żyjemy w, w takim klimacie, w takiej rzeczywistości i w takich systemach, które jednak narzucają na nas pewne zasady, których, których winniśmy się trzymać i na które, za które winniśmy zapewne wziąć odpowiedzialność. Wszystkiego dobrego. Jeżeli potrzebujesz się ze mną skontaktować, to wszystkie potrzebne linki dostępu masz pod tym nagraniem bądź nad. Dziękuję Ci i do zobaczenia.